Klonowanie rozpoczęte. Jak widać tutaj jeszcze nie, już mam zainstalowane O B S Studio na tym Windowsie, ale tu jeszcze sobie tego nie zdążyłem uruchomić, więc Wam tak pokażę. Odbywa się klonowanie dysku z czterysta, z pięćset na, na jeden tera, jeżeli chodzi o, o właśnie ten dysk do, z Xboxa. Tu jest właśnie ten dysk docelowy, o tu, tu, tu. I ja sobie wziąłem opcję, tam pokazałem na krótkim filmie, nagrałem wcześniej na innej wersji, tylko że tamta była wersja darmowa i po prostu nie dało rady dokonać tej czynności, więc prze-, przerzuciłem się na inny program. No i tutaj dopas-, u-, wybrałem opcję automatycznie dopasuj dysk, czyli tą partycję, która przypuszczam przechowuje dane gier właściwie użytkownika, dopasowało mi tak, żeby ona nie została w rozmiarze z poprzedniego dysku, bo byłoby za mało i byłaby strata wolnego miejsca na tym docelowym dysku, więc automatycznie mi poszerzyło tą partycję o tyle miejsca, ile się da, więc z trzystu coś tam pięćdziesięciu bodajże zwiększyło się do siedmiuset, e, kilkudziesięciu giga, więc byłoby to, e, dobre rozwiązanie. Ciekawe, czy mi się to tak zrobi. Tak w zasadzie raczej to w miarę, w mia-, w, w sumie tak testowo to robię, dwadzieścia procent widzicie. Ja wam, e, potem udostępnię ten filmik, który tam nagrałem pokrótce, pokazując, e, tak króciutko w zasadzie, e, co, co zrobiłem i jak zrobiłem, żeby było dobrze. Więc no tutaj to troszeczkę potrwa na pewno. Piszę, że trzynaście minut, ale to jest oszustwo. To nie jest trzynaście minut, to jest trzynaście minut razy kilka. Także do zobaczenia już w okienku, gdzie te dyski będą pokazane, jak są już finalnie podzielone. Mam nadzieję, że to się uda i po podłączeniu dysku do konsoli będzie można wystartować normalnie z graniem na nowym dysku i poszerzonych partycjach.